Moi drodzy, także coraz mniej do końca gry. Lecimy już chyba, postanowiłem, że przycisnę już grę do końca, bo naprawdę dużo nam nie zostało. Podejrzewam, że około 2-3 odcinków, może maksymalnie 4. Przed chwilą byliśmy w obozie, posprawdzałem wszystko, także montujemy się na łódź.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony.
Ja wiem, ale żeby Lara nie wiedziała.
Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
No dobra, no to go.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie, strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Laro.
Moi drodzy, jesteśmy bardzo blisko końca gry już. Śmiało mogę potem wywnioskować. Aha, no dobra, tu nie mam nic więcej, dobra. No to go, szybka akcja, lecimy po koniec gry. W sumie ja to i tak będę starał się natrzymywać ten... Ej, nie mam mojej wyciągarki. A dobra, bo na E, zapomniałem. Ja chciałem na Q. Okej, dobra, lecimy zatem. Jesteśmy bardzo blisko, bardzo, bardzo, ale że to bardzo blisko końca gry. Dobra.
Sam. Ona wciąż żyje.
I teraz zobaczycie, co się stanie.
I miły pan doktor.
Jeżeli was miły pan doktor wkurzał, to jest koniec jego żywota w tym momencie.
Co do cholery robisz, Whitman?
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
<laughs> No tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Co on robi?
Nazywam się dr James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
O nie.
No i schował się.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku? Waszą... Joe...
No i nic z niego nie zostało. Wow, grubo. Grubo. Co jest, kurde? To jest właśnie to, że nie może na piksel, nie? <coughs> Tylko w wyznaczonych obszarach przez samą grę. A mogę sobie tak podskakiwać? Mogę, super. No to lecimy dalej. 100 PD, zarąbiście.
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
No. Mógłbym w sumie strzelić, ale skończyłoby się dla mnie to śmiercią. Dobra, zamknęli. Cyk, podpalmy sobie to. I magicznym sposobem mamy przejście. O, no to teraz będzie grubo. Bo zrobię jeden błąd i mnie nie ma.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
Ło panie. Ten dryblas największy jest bossem, nie? Na koniec gry, to wam zaspoileruję. O. Nigdy na to uwagi nie zwracałem, szczerze wam powiem. Ja powiem, że tak. Że nie mogę uwierzyć w to, że nie zostałem w ogóle zauważony, nie? Zobaczcie, ile ich jest.
Poradzę sobie.
Grubo, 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 grubo jest. No i mnie nie namierzyli. Ło! No to teraz uciekamy. Dobra, udało mi się zbiec. Teraz może być jatka. To od razu wezmę sobie. O kurczę. Kurde, nie trafiłem go. Porobieni.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
Ty mi to powiedz. No i mamy obóz.
Modlitwa.
No ojej, to był ten dziennik Lary. Nie wiem, czy się jeszcze raz odpali. Niestety nie. Dobra. Łoka wichura, aka tajfun.
Nie! Tam! Tam!
Czyli czeka nas wspinaczka i dobra bitka.
Dobra, Jonah. Nadchodzą. Bierz tę broń.
Zajmę się tą stroną! Wskazuj cele!
No chodźcie, wy dupki!
Uważaj, po prawej!
Ale tu ammo jest. Oluju.
Strzelaj! Nie daj im podejść!
Będzie bardzo gruba bitka, wam powiem. Bardzo gruba bitka nas czeka. Ła! Ale to musiało boleć, nie powiem nawet jak. O. I zobaczcie, z czym ja muszę walczyć teraz, w tym momencie. Z burzową gwardią. I wyszedł ten dryblas, ten ich niby generał. To już nie jest generał.
No dobra, dranie. Zobaczymy, na co was stać.
Olejo. Cześć.
Zapraszam w moje włości. Ale tu jest dużo PD za to. Ale dużo PD jest za to, oluju. Zobaczcie, i to są te mistrzowskie wykończenia. O, kurde! Trochę ich było. Nie powiem, że nie. Tylko ja z pompy nie korzystam, nie? A najwięcej właśnie do tej pompy jest naboi wszelakich. Dobra, zbliżamy się na kolejny etap. Więcej was matka nie miała? O kurwa. Dobra, jest progresik. Patrzcie, wszystko jest do pompy. Łap póki gorące. Dobra, porobieni. Szybko na górę się dostać. A, teraz jest cisza przed burzą, nie? I o to chodziło. Żeby ich odblokować. Oluju, tu będzie boom.
Ła! O ty kurwa. Łap! Ojej. O jak się uciekać nauczył. Dobra, patrzcie to. O ty kurwa. Gdzie? A, od razu w locie już z niego PD pozbierałem. O kurde, muszę uciekać. Dobra, wiecie co? Może faktycznie przerzucę się na tą pompę. Na próbę. O! Ała! Ole mnie porobili! O ja! Ole mnie porobili. Tu z łuku, tu z miecza i... O Jezu. Ale w ryj dostałem. Ała, podpaliłem się, kurwa. Muszę spadać stąd, bo zaraz mnie porobią. Ło! Łoluju. Kurde, jeszcze ktoś do mnie strzela. Dobra, super. Tylko ja sobie muszę pozbierać teraz wszystko.
I z nich jest dużo PD, nie? Znaczy PD, surowców na pewno. No 7. Potem miał 31 akurat. No dobra, musimy zatem wyjść dalej. No to idziemy. Oluju. Zapraszam w moje włości. Dobra, gościa wyrwało. Troszeczkę go wywiało, my jeszcze żyjemy. No dobra, idziemy zatem do jakiejś tutaj komnaty. I drzwi magicznie się zamykają. Okej, dobra, mamy tu już na dzień dobry troszeczkę fajnych rzeczy do pozbierania. Tu mamy obóz, zaraz do tego obozu przejdziemy. Mamy tutaj oczywiście kolejny relikt.
Ta chińska ceramika ma kilka tysięcy lat. Czy to możliwe, że Chińczycy dotarli na tę wyspę przed powstaniem Yamatai?
Być może. Dobra. Słuchajcie, no... Raczej mi tu broni żadnej nie brakuje i w ogóle. Mapa jest za mną. To też jest za mną, czyli tu mamy tylko dokumencik, więc sobie go przeczytajmy.
Nie mieliśmy żadnych szans. Czekali na nas. Były ich setki. Nie doszliśmy nawet do świętej komnaty. Od samego początku byliśmy skazani na śmierć. A teraz czekam, by przyszli po mnie moi przodkowie. Słyszę ich. Oni zabijają moich braci, pożerają ich, pochłaniają ich dusze. Tyle śmierci. Ja jestem ostatni. Jaki los mnie czeka? Czy stanę się jednym z nich? Przodkowie, wysłuchajcie mnie. Zabierzcie mnie stąd, zanim oni po mnie przyjdą. Zabierzcie mnie w zaświaty. Pozwólcie mi umrzeć w spokoju.
Czyli błaga wręcz o litość przed nimi. Okej. <clears throat> My tu mamy sympatyczny obozik. Punktu umiejętności jeszcze nie mam. Dobra. To mamy na maksa. Idziemy zatem tutaj, w pompę. Cyk, bierzemy. Zmodyfikowana korba zamkowa poprawia osiągi broni, by zadawała większe obrażenia. 400 na powiększony magazynek.
Czyli jeszcze dużo, dużo surowców bym musiał nazbierać. A nie wspominam jeszcze, że łuk jest do zrobienia, nie? Na maksa. Dobra. Cyk. Moi drodzy, mamy zagadeczkę, mamy zagadeczkę. Dobra, tu mamy relikt na dzień dobry.
Widziałam podobne artefakty z wykopalisk Ban Chiang w Tajlandii. Jak to dotarło aż do Yamatai?
A zgadnij. Dobra, słuchajcie, teraz szukamy. Tutaj gdzieś jest dokumencik. Aha, on jest tam. Zanim zacznę rozwiązywać tą zagadkę, żeby przejść dalej, no to oczywiście dokumencik musi być. I jeszcze wrócimy się zaraz ten. Aha, Whitman, ty głupcze, ostatnia twoja ambicja wzięła nad tobą górę. Cóż trzeba byłoby zrobić, Lara nie zostawiła mi wyboru, gdy wiedział, że... A, nie będę tego czytał, ale sobie możecie zobaczyć, zatrzymać film i to przeczytać, ja to zamykam. Dziękuję za uwagę. Moi drodzy, teraz tak, mapa, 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 gdzie jest mapa, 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 znajduje się tam wyżej, po mapę również się przejdę. Akurat ta zagadka jest w miarę, tak wam powiem, ciężka, tak? Tej zagadki łatwo się tak nie rozwiązuje, dobra. Spójrzmy na mapę, przed nami jeszcze dwie pierdółki. Dobra, rozwalamy to. Okej, super. Teraz tak, zanim ja pójdę dalej, wrócę się do obozu i rozdam sobie ten punkt umiejętności, który mam. I ten punkcik leci w sztukę przetrwania teraz. Okej. Amunicji mamy na razie na full wszystkiego. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, tutaj mamy na razie wszystko, więc zacznijmy może robić tutaj to, co do nas należy, czyli rozwiązywać tą zagadkę musimy. Aha, czyli to jeszcze nie teraz, to jeszcze nie teraz. Najpierw z drugiej strony musimy podnieść, żeby otworzyć tą jakby bramę, ten podest celem wyciągnięcia tego wielkiego, przeogromnego dzwonu. Okej, mamy otwarte. Teraz idziemy wyciągnąć cały ten dzwon. Okej, a więc tak, sprawa jest bardzo prosta. Musimy to rozwalić, jak na razie, a później zobaczymy, co będziemy musieli zrobić, żeby się przedostać dalej.
Okej,
O, muszę jakoś dostać się na górę.
teraz będzie największa szkoła jazdy, że tak się wyrażę. Bo żeby tam wejść, to ja naprawdę bardzo zawsze długo kminiałem, nie mogłem wykminić, jak to zrobić, tak? Bo nie ukrywam, że jest to dosyć trudne. Aha, dobra, Oskar, już se przypomniałem, jak to mniej więcej zrobić. Polega to na tym, że musimy zamknąć sobie teraz ten właz. Nie, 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 podnieś to z powrotem, podnieś to z powrotem. A ja zawsze kombinowałem źle, ale już teraz mam nadzieję, że wykombinowałem dobrze. Okej, muszę iść, zamknąć właz. Następnie postawić to tutaj. I mogę sobie śmiało skakać, nie? Przynajmniej taką mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać, nie? Dobra, mamy to zamknięte. Jak widzicie, tego się zestrzelić nie da w ogóle. Tego musimy to opuścić. Teraz tak, muszę wejść tu. Jak się da. Teraz muszę wskoczyć tu. A jednak coś tutaj nie ten tego. Chyba już zaczynam kumać, o co chodzi. Okej, teraz to się obraca. Szybko muszę tu wejść. No i znowu Oskar dał ciała. Nie wiem, czy zdążę. No niestety nie zdążę tego zrobić. Muszę to zrobić, będąc tu na górze. Ale też w złą stronę tutaj mi się to obraca. Dobra. Skoczymy na to. Teraz spróbujemy. No niestety. No niestety, czyli musimy to zrobić na wprost. Już mam pomysł mniej więcej, jak to wykonać, tylko nie wiem, czy będę w stanie zrobić to z tej pozycji. Mam nadzieję, że to mi się uda. Dobra, już wiem, o co chodzi. Muszę wejść jeszcze na wyższe piętro. Po raz kolejny. To ja mówię, Bo wiecie, najbardziej w pamięć człowiekowi nie zapada zapada też końcówka, nie powiem, że nie. Ale tak w 100% najbardziej to mi zawsze zapadała część ta środkowa gry, nie? Ten środek tej gry, dobra.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
No i mamy to. Udało się w końcu. Jesteśmy na miejscu. Uff.
Słoneczne Królowe. Rytuał ognia, w którym królowa wybiera swoją następczynię. Wybrana kapłanka wkracza do klasztoru. Otrzymuje twoją moc i zostaje nową królową. Zaraz, zaraz.
Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar.
Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele.
Dusze. Te naczynia. To nie jest transfer mocy. Przekazuje się duszę. Te wszystkie królowe, one były tobą, Himiko. Pierwsza i ostatnia. O Boże, a teraz chcesz sam. Nie oddamy ci jej.
Dobra, moi drodzy. Najpierw się tutaj brykniemy po ten artefakcik.
Sam.
Po ten dokumencik.
Naczynie dla duszy królowej.
Mam nadzieję, że już jeden z ostatnich.
Muszę powstrzymać to szaleństwo.
Nie mam wyboru. Muszę wyjść naprzeciw swojemu przeznaczeniu. Dziś wejdę po schodach do komnaty słońca. Nigdy jednak nie poddam się rytuałowi. Nie przemienię się w królową. Nikt nigdy nie uwierzy, że to, czego się dowiedziałam, jest prawdą. Słoneczna Królowa skrywa w sobie wynaturzone, niewyobrażalne zło. Zło, które łaknie o wiele więcej niż tylko ziem i mórz Yamatai. To szaleństwo musi się skończyć. Pójdę więc do komnaty uzbrojona w sztylet, który skradłam generałowi jej burzowej gwardii. Zanim zorientuję się, co uczyniłam, będzie za późno.
Ciołatek.
Dla dobra Yamatai i wszystkich kapłanek, które spotkałby mój los, muszę umrzeć.
I zobacz. No, już. Dobra. Wiemy, co jest 5. Więc lecimy dalej. Spoko. Ale to nie tędy droga, bo tu już byłem. Tędyk muszę iść. Gdzie? Też nie tędyk, to którędyk ja muszę iść? Czekajcie, czekajcie. No tutaj. Debil. Dobra, relikt przede mną.
No i mamy obóz. Po tym obozie Lara... Aha, czyli to jest ostatni obóz. Rozumiem.
Porcelanowa waza z Satsumy. Prawdopodobnie z wczesnej epoki Edo.
Dobra. Wejdziemy sobie jeszcze do obozu. Sprawdźmy sprzęt. No niestety tu mnie nie stać. A czy tu mnie na coś stać? Też nie. Moi drodzy, w tym miejscu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. I prawdopodobnie już w kolejnym kończymy grę, także się z wami żegnam, z tej strony był SMARZAKSON. Do następnego odcinka na YouTubie. Cześć!